Rozpocznij stream. Kuźwa, ja mam Fortnite z widzami. To weź to zmień. Jak ja to mogę zmienić? Ja pierdzielę, dobra. Dobra, nie, czekaj, ja to sobie skopiuję, nie? A potem, bo i tak to usuwam. Piszemy, co my tu możemy napisać? Siema, dziś. Siema, fajny. Albo nie, dobra. Siema, dobra, napiszę siema. Siema, dobra. Tytuł siema. Jest zarąbiście. Dobra, jest zarąbiście. Jest zarąbiście. Czemu tu nie ma? Dobra, walić to. Najważniejsze, że jest. Dobra. A nie, bo nie ma. Dobra, to już usunę. A w ogóle jest stream? Dobra, jest. Jest stream, dobra. Zaraz start, jakby co, jakby ktoś tu czekał, na przykład David Tibiński. <laughs> Jezu. Dobra, kogo możemy przerabiać? Dobra, X jajo. X jajo. Obrazy. Dobra, weźmiemy jakiegoś tam. Zaraz tu weźmiemy i musimy wziąć jeszcze kreta, dobra. Jeszcze kret musi być. A napiszcie coś na czacie. Będzie fajnie, jakbyście coś napisali, bo wiem, jestem na streamie. <laughs> XD. Zaraz wam włączę jakąś muzyczkę. Zaraz wam jakąś tu muzyczkę wpiszę. Tam. Zaraz wam jakąś tu muzyczkę. Zaraz tu muzyczka wbije. Aha, ja jestem geniuszem. Weź usuń te promo. Dobra, usuń na razie. Dobra. Niech będzie tak, nie? <laughs> Potem tam coś zrobię. Nie martwcie się. Muszę coś dorobić, nie? Dobra. Ja to muszę handlować. <laughs> Trzeba handlować. <laughs> A właśnie, bo ja mam tego. Dobra, nie, zaraz start, zaraz start. Przepraszam, widzowie, bo musiałem coś zrobić. Dobra. Będziemy przerabiać kreta dzisiaj, widzowie. Dzisiaj będziemy przerabiać kreta. Będzie świetna zabawa. Kurde. Ja pierdzielę. Co się odwaliło? Ty, bo mi klawa zaraz się zniszczy. Ja. Ty, dobra.
Co? No, ja chcę Painta. Dobra. Paint. Napiszcie coś na czacie. Chyba że coś pisali. Dobra, daj mi czat na żywo, okej. No siema, drogi ty, no siema. Czemu te łapki w górę się nie pokazują? O co chodzi, ty? W ogóle donaty mi się nie załadowały. Dobra, walić to, robimy kreta dzisiaj. Robimy kreta jako XJO. Industries. Dobra, cyk. Kret. Kret. Dobra, bierzemy jakiegoś tam kreta. Dobra, jaki tu kret jest najlepszy? Jakiego kreta by tu wziąć? Taki kret ten, dobra, ten. Ten, dobra. Bierzemy tego. Kiedy dodasz swoje emotki? A co ja bym musiał mieć wspierającego, coś takiego. Żeby mieć jakieś swoje emotki wtedy. No to musisz, nie wiem ile mnie tam oglądać, ale byś musiał oglądać mnie. Tak z kilka godzin. Wtedy dziennie. Ale nie, bo bym musiał mieć jeszcze wtedy 1000 subów. Czy ja nie wiem jak to tam jest, ale raczej tak jest. Dobra. A, no chyba, że ci chodzi o emotki do OBS-a. Dobra, jeszcze jednego Painta trzeba wziąć, bo X... Dobra. Paint. Dobra. Dawaj X jajo jakiegoś. Czekajcie, tylko wybiorę X jajo i już będzie film. Takiego jakiegoś. Jaki by tu X jajo był wziąć? Dobra, bierzemy tego. Taki... Nie no, bo akurat X jajo nie ma zakoli, bo jak ma zakoli... No, dobra, zobaczymy, czy ma zakole. Ok, widzowie? Dobra. Już odpalam. Macie scenę. Cyk. No wiem, donaty mi się zbugowały, nie wiem czemu, ale... No. Coś się zbugowało. Mi wyskoczyła reklama z napakowanym Rudolfem. Dobra. Czy ta osoba ma zakole? Bo jak ktoś widzi osoba, która ma to zakole, to patrzy z złej strony. To patrzy ze złej strony. Dobra, trzeba. Nagrywki. Dobra. I jest nowy live'ik. Nie!
Czekajcie, już wysyłam. Bęk. Dobra, jest napisane. O, witam kolejną osobę na streamie. Siema, siema, siema. Kurde, jaki to był szok, że wczoraj David mi wbił na streama. Ty widzieliście tego shota na kanale? Dobrze złapałem, nie? Davida. Miałem farta, że miałem telefon przy sobie. I to nagrałem. Macie to już nawet na moim kanale, dobra. Nikt nie gra w to gówno. To nie jest Kret Ninja. To nie jest Kret Ninja. Bo to jest Kret. To jest Kret. To jest akurat Kret. Ale dobra, nie, nie. Ale to jest człowiek z wieloma talentami. Nie mówię, że go wyzywam. Dobra. Dobra, cyk. Wbijuj. Dobra, wbijamy. Okej, dobra. Okej, robimy naszego kreta. Ale on musi być taki... O, dobra, jest git. Dobra. Okej, dobra. To nie lepiej, żeby to był X ja. Dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Dobra. Bagietson był gigakoksem, nie? Dobra, cicho, przerabiamy jego oczy. Jest, dobra, czekajcie chwilę. Zaraz wracam. Nie wychodźcie z streama, bo będzie koks. Mówię wam. A. To. Dobra, to walić to. Nie robię, zaraz wracam, zaraz sobie to zrobię. To daj mi to wtedy powiększyć. Dobra. Kopiuj. To będzie nieszczęście, bo będzie nieszczęście. Dobra, bierzemy naszego X Jajo Industries. On będzie mieć oczy. Oje! Ale piękne oczy. <laughs> Oje! Dobra. X Jajo. Kogo teraz będziemy robić po X Jajo? Bo zrobiliśmy szczura, Paramaxila, zrobiliśmy Holaka jako kreta, znaczy chomika. Zrobiliśmy Bagetsona jako koksa. To teraz co? Oje. Dobra, powiększmy. Nie no, oczy ma perfekto. Oczy perfekto. Udostępnij live'a, jak w ogóle możesz, nie? Dobra, coś tu... O, brudkę, dobra. Bierzemy brodę. No, czemu nie?
Dobra. <laughs> Dobra. Wczoraj mi David w ogóle wbił na streama. To jest beka. Dobra, jak wam się na razie podoba krecik? Bo według mnie <laughs> pięknie wygląda. Dobra, bierzemy nos. O, Jezu, jak to wygląda. Nie no, dobra. O wiele lepiej. <laughs> Jest. To jest najlepsza rzecz, która istnieje. Kurde, chciałem zrobić Fortnite'a, ale no. No i Dog wyszedł. Sadkę. Dog wyszedł. Dobra, jakieś... Co my tu jeszcze możemy wziąć? Nie, włosy, włosy, włosy. Dobra, mamy. Kopiuj. Nie OBS, czemu mi się włącza? Dobra, mamy włosy for kret. Włosy for kret, nie? Włosy for kret. Dobra, perfekt. Czemu donaty nie działają? O co chodzi? Dobra, jakieś problemy były techniczne. Okej? Nie zwracajcie na to uwagi. Dobra. Przepiękny kret. Kret jest perfekto. Perfekto krecik. Happy, happy, happy me, happy, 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 hip, happy, happy, hap, happy, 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 hap. O, doskonałe połączenie. Doskonałe mówią. Doskonałe połączenie mam.